I na koniec, moi drodzy, też nie mogę się powstrzymać, aby skomentować muzykę kościelną. To adresuję to do takich, których nudzi chorał. A dlaczego cię nudzi chorał? Ponieważ masz mózg nieprzygotowany do słuchania muzyki kościelnej. Bo jak się słucha, za przeproszeniem, latami badziewia, rocku, rocka, tam rock'n'rolla, bitu, disco, czy tam czegoś jeszcze, hip-hop i inne tego typu, co uchodzi za muzykę, a wcale nią nie jest, tylko jakieś dźwięki, no to potem, gdy przychodzisz na coś radykalnie innego, co pochodzi z radykalnie innego źródła, czyli od Ducha Świętego, od kontemplacji samego Boga, to ty się nudzisz. Boż tak nasiąkł twoje myślenie muzyką tego świata. Już Platon zauważył, że trzeba patrzeć na ręce tym, którzy układają utwory muzyczne, ponieważ nimi się steruje społeczeństwo, ponieważ muzyką można sterować społeczeństwem. Mądrzy byli, wiele wieków temu na to już to odkryli. Dlatego Kościół pielęgnował swoją własną muzykę, sakralną, świętą. I znowuż odejście od muzyki sakralnej, świętej, Bogu poświęconej, słowa, teksty i linia melodyczna, wynikająca z kontemplacji Boga. Oczywiście można ją popsuć wykonaniem, ale staram się najlepiej. I na to miejsce wkładamy świecką muzykę, to przyjmujemy ducha tego świata. Znowu myślenie tego świata wkracza do świętych przybytków. Zachęcam do włożenia wysiłku. Naprawdę można się odzwyczaić od słuchania tej współczesnej muzyki. A wtedy jak człowiek odzwyczai i zacznie mu się podobać muzyka sakralna, to po pewnym czasie dojdzie, jaki głupi był, że jemu się kiedyś coś tak płytkiego, tak beznadziejnego podobało. I będzie mu wstyd przed samym sobą. I to jest dobre.